Jesteśmy na Offshore Wind Poland. Ja nazywam się Kacper Świsłowski, jestem dziennikarzem serwisu Energetyka dwadzieścia cztery. Ze mną jest pan Jarosław Broda, członek zarządu spółki Baltic Power, która zbuduje pierwszą morską farmę wiatrową na Bałtyku. I chciałem zacząć od takiego pytania, biorąc pod uwagę, że rok temu rozpoczęliście Państwo cały proces. Została podjęta decyzja inwestycyjna, zebraliście środki. Jak po roku, w którym miejscu jesteście?
Więc w zeszłym roku mieliśmy ten przełomowy moment, kiedy mm, doprowadziliśmy do końca wszystkie pozwolenia, kiedy doprowadziliśmy do końca proces pozyskiwania finansowania, więc przekonaliśmy te dwadzieścia pięć instytucji finansowych, żeby wyłożyły te cztery miliardy euro na to, żeby projekt mógł, mógł ruszyć. I dzisiaj mogę z dumą powiedzieć, że jesteśmy tam, gdzie planowaliśmy być. Czyli projekt idzie, idzie zgodnie z planem. W styczniu albo na przełomie grudnia, stycznia, jeszcze zobaczymy okno pogodowe, wejdziemy z realizacją projektu na morze. I to się może wydawać, to się może wydawać bardzo długi okres od momentu podjęcia decyzji inwestycyjnej, tylko szanowni Państwo, my wychodzimy na morze po to, żeby zainstalować siedemdziesiąt sześć ogromnych monopali, czyli rur o długości dziewięćdziesięciu metrów, grubości ścianki dziesięć, które trzeba było najpierw wyprodukować. Trzeba było pozaginać, pomalować i, i, i przewieźć. Więc ten ogromny proces logistyki, prefabrykacji toczy się, to, toczy się z pełną prędkością. Tak jak mówię, tutaj mamy pierwsze efekty w postaci instalacji fundamentu, która się zacznie w styczniu. Zaraz później ruszamy z instalacją turbin, kabli, pod koniec roku instalacja morskich stacji, po to, żeby w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, co niezmiennie deklarujemy, pierwszy prąd popłynął do polskiej sieci.
I w takim razie, jakby mógł Pan jeszcze podsumować, i jaka będzie moc tej farmy, ile potencjalnie gospodarstw domowych będzie zasilanych dzięki niej?
No to jest dość niesamowite, bo mm, ja pamiętam, jak tworzyła się energetyka wiatrowa na, na lądzie, były pierwsze turbiny o mocy jednego megawata i się wszyscy fascynowaliśmy, jakie one są ogromne. E, dzisiaj my będziemy instalować turbiny o mocy piętnastu megawatów. I teraz e, co, co to znaczy w ogóle? To, to wyobraźmy sobie, że jeśli taka turbina przez jedną godzinę będzie pracowała z pełną mocą, to dostarczy energię pięciu gospodarstwom domowym w Polsce na cały rok. Przy jednej godzinie pracy energia na cały rok dla pięciu gospodarstw domowych. A w sumie, pracując przez cały rok, zasilimy półtora miliona polskich gospodarstw domowych w czystą ekologiczną energię pochodzącą z polskiego Bałtyku.
A podczas panelu otwierającego tę konferencję bardzo dużo miejsca poświęcił pan temu, jak ważny jest local content i proszę opowiedzieć coś więcej o tym, jak w państwa projekcie udało się to osiągnąć, jaki jest w ogóle ten współczynnik local contentu.
Hmm. Local content rzeczywiście jest, jest ważny. Jest jednym z głównych elementów, na które patrzymy. Natomiast nie mogę powiedzieć, że jest najważniejszym. Najważniejszym jest to, żeby projekt był z, jak zgodnie z odpowiednią jakością i bezpieczeństwem przede wszystkim doprowadzony do końca. Ale mając zapewnioną jakość, harmonogram, budżet, skupialiśmy się na tym, żeby jak najwięcej polskich firm wziąć na pokład. Organizowaliśmy w poprzednich latach warsztaty, na których bywało po dwieście trzysta osób, po to, żeby prezentować projekt, żeby łączyć polskich dostawców z tymi dużymi, głównymi wykonawcami, którzy, którzy dla nas pracują. No i myślę, że mamy efekt, z którego możemy w firmie być, być dumni, dlatego że, przypominam, pierwszy taki projekt i w tym pierwszym projekcie ponad dwadzieścia procent całości środków będzie wydanych w Polsce. To trochę tak, jakbyśmy produkowali w Polsce, nie wiem, pierwszy samolot i zamiast składać go z części mamy dwadzieścia procent zbudowane, pozyskane od lokalnych dostawców.
A biorąc pod uwagę, jak dużo się w tej chwili dzieje na poziomie legislacyjnym, jeśli chodzi o sektor offshore wind, czyli morskiej energetyki wiatrowej, jaka jest pana opinia co do tego, w którym, w którym kierunku to idzie i na przykład czego w ogóle oczekujecie od rządu, administracji?
Ja bym może niestandardowo zaczął od pochwalenia administracji. Mamy w Polsce naprawdę niezły system sprawny, czy dobry system prawny dotyczący wsparcia i realizacji morskich farm wiatrowych. Oczywiście my, będąc pierwszymi, którzy prze-, przechodzą przez te wszystkie procesy administracyjne, bo to nie jest jeden proces, tylko to jest seria procesów, współpracujemy z kilkunastoma agendami rządowymi, mamy swoje wyzwania, ale widzimy również, że administracja dość skutecznie słucha biznesu i wdraża poprawki, które wydają się malutkie, ale mają dla nas duże znaczenie. Więc ja jestem optymistą. Dzisiaj pan minister Motyka zapowiadał, że nowelizacja ustawy offshore'owej właśnie w zakresie tych drobnych, ale ważnych rzeczy będzie w Sejmie jeszcze w tym roku. I to przykłady, które dzisiaj padały, możliwość pracy zmianowej na morzu, możliwość zamknięcia terenu budowy. Tak się to robi na, na lądzie, chcielibyśmy to samo zrobić na morzu. I wiele innych drobnych, a jednocześnie krytycznych rzeczy będzie w tym projekcie uwzględniona. Dla, dlatego jeszcze raz powtórzę, jesteśmy zadowoleni ze współpracy zarówno z administracją centralną, jak i z poszczególnymi agendami rządowymi.
A w takim razie z perspektywy osoby, która jest zaangażowana w taki no, pierwszy projekt i stawia też, jakby nie było, pierwsze kroki w tym sektorze, Jakie wnioski mogą być wyciągnięte dla już drugiej fazy offshore'owej? To znaczy, czy jakby w jakim stopniu musieliście Państwo przecierać szlaki?
Są, są rzeczy, które zrobi, zrobiliśmy dobrze i które warto powtarzać i przykładem tego na pewno może być nasze, na, na, nasz model współpracy z Northland Power. To, że pracujemy razem bardzo blisko, nie, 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 nie podzieliliśmy się kompetencjami, tylko mamy wspólną firmę, którą jest Baltic Power, której jest oddelegowanych sto osiemdziesiąt osób, którzy wspólnie razem mają jeden cel. I to jest na, naprawdę świetna praktyka, yy, która, która spowodowała, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Z drugiej strony, patrząc na to, yy, jak rynek ewoluuje, być może teraz trzeba trochę inaczej podejść do kontraktowania, być może trzeba położyć większy nacisk na to, żeby wykorzystać skalę, którą ma w tej chwili Orlen czy P G E z nowymi, z nowymi koncesjami, po to, żeby na tym bardzo konkurencyjnym rynku wykonawców mieć odpowiednią siłę zakupową.